Witam kochani, witam na moim kanale. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Mam tutaj maronę, to znaczy się jadalne kasztany. Nic nadzwyczajnego, prawda? Ale nadzwyczajne to jest to urządzenie tutaj, które mam w ręce. To sobie kupiłam i to jest bardzo pomocne, jeżeli chcecie y, mieć pieczone kasztany. Poleciła mi to, to znaczy się powiedziała mi Zuzia y, z Aten, że takie coś jest na Tamu czy Temu, jak to się nazywa, nie mam pojęcia. A ja zobaczyłam na Amazonie i na Amazonie też znalazłam, prawie ta sama cena i sobie takie narzędzie sprawiłam. Wygląda ona w ten sposób. Widzicie? Tutaj jest taki krzyżyk. Tutaj jest takie okrągłe wgłębienie z takimi jakby ząbkami, żeby, no nie ząbkami, takie coś, ale jest, żeby po prostu się nam te kasztany nie uciekały, nie ześlizgiwały. I co ja teraz będę robiła? No to popatrzcie, wkładam tutaj sobie taki kasztan i, i duszam. O! I mam pięknie już skrzyżowane, krzyżowane nacięcie, krzyżyk. Wrzucam do garnka, zaraz będzie ciepło, gorąca woda i przed upieczeniem je trochę moczę. Widzicie? Proste, bardzo pomocne jest to przyrządzenie, dlatego że można sobie przy cięciu nożem tych krzyżyków po, poucinać paluchy, dlatego że, dlatego że kasztany są śliskie, nóż, nóż nam po prostu się wtedy ślizga. No i co powiecie? Dobrze zrobiłam? Jeszcze raz dziękuję teraz Zuzi, że mi podpowiedziała, że takie coś w ogóle jest, bo nie miałam pojęcia, że takie coś jest. No, a ponieważ dowiedziałam się i sprawdziłam, to teraz też polecam wam, wam. No, bo podejrzewam, że też nie wszyscy wiedzą. No więc tak to wygląda. Naprawdę bardzo dobre, pożyteczne, przydatny, no taki gadżet. Pozdrawiam kochani serdecznie, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym filmie.